Zadanie dwudzieste siódme za jeden punkt. Objętość walca o promieniu podstawy dwa jest równa szesnaście pi kwadrat. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wysokość tego walca jest równa. Ok, rozpoznajemy bryłę, walec. Tak, co my właściwie wiemy w tej bryle? Znamy długość promienia podstawy. Wysokość h jest nam nieznana, dopiero jej szukamy, ale znamy objętość liczbowo szesnaście pi do kwadratu. Tak nietypowo liczba pi podniesiona do kwadratu, no ale to nic. Ok. Skoro objętość walca, to stosujemy wzór, jest podana liczbowo, to stosujemy wzór na objętość walca pi r kwadrat. Tak? To pole podstawy i teraz wznosimy się na wysokość h, wypełniamy w przestrzeni to pole koła, czyli razy h. Ok. Tworzymy objętość bryły. V liczbowo znane, szesnaście pi do kwadratu, daje promień to dwa razy h. szesnaście pi do kwadratu możemy zapisać troszeczkę inaczej jako pi razy pi, tę potęgę drugą rozbiję na iloczyn, bo tu występuje pi tylko raz. Pi razy cztery razy dwa. A zrobiłem to po to, żeby teraz było łatwo nam skrócić pi. Tu zniknie jedno i tu zniknie jedno, a tu jedno zostanie. Czyli szesnaście pi równa się cztery razy h. Uwalniamy h od czwórki. Zmienię kolejność stron. H równa się cztery pi. Czyli objętość, czyli wysokość tego stożka, z tego walca objętości szesnaście pi kwadrat jest równa cztery pi.